O, nagrywa się. Siema widzowie, z tej strony ja, G, tymczasowy kanał. Nie było mnie trochę czasu, ale teraz będziemy nagrywać TYCOON. Niedługo jeszcze przyjdzie do mnie kolega i razem nagramy. Dobra, to teraz zaczyna, bo ja już kiedyś grałam w tego Tycoona, żeby się trochę pouczyć, ale teraz będziemy Spider-Manem. Tutaj jest samouczek, ale ja już go znam. Pieniądze sobie wziąłem. Dobra, to po prostu będziemy sobie grać. Mój kolega za chwilę też dołączy i będzie wszystko ok. Będziemy razem walić sojusza. Jezu, ten samouczek, ja już go znam. Dobra, widzowie, to teraz jesteśmy na Tycoonie Spidermana. Tam obok jest zielona latarnia i w tych Tycoonach jak kiedyś grałem, to po prostu latałem se, kradłem kostiumy i inne rzeczy, kradłem itemy, bo jeszcze grałem sobie w TYCOON normalny Spidermana, w którego może później zagramy. A na razie to po prostu tak pogramy. Naszym celem po prostu jest przejście tego Tycoona. Tutaj nie ma żadnej jakiejś fajnej końcówki, po prostu kończysz TYCOON, nic ci się nie wyświetla, musisz wyjść i wejść. No i takie coś się robi. Dobra, teraz mi się to w sumie ja też poklikam, bo nie mam co robić. Jeszcze nie mam itemów do walki. A może bym się włamał i coś ukradł? O, przyszedł właśnie kolega, widzowie, to zrobię chwilę stopa. Dobra, widzowie, to on już dołącza. Chwilę sobie pogadaliśmy.
Możesz się zapytać znaczy swoich widzów szanownych, czy chcą zobaczyć moje limitki?
Teraz nagrywamy Robloxa, a nie jakieś limity. Już robiłem opening na kanale. Limity to może następny odcinek, jak będziemy... Może następny odcinek będzie o kartach piłkarskich. A w ogóle z tym, co teraz jesteśmy, to wytradowałam się za limitę Premium Gold, a typ dał 3 limity i pół albumu. Dziwne, co nie? Dołączasz?
Nie może. Nie mam internetu.
Nie masz neta? A nie masz w telefonie netu?
Nie mam zaraz. A mam. Już.
Dobra.
Mogę sobie... Ja mam... A ty jakim jesteś?
Ja jestem Spider-Man.
Ja będę Iron Manem.
A jest?
Mhm.
Ok. Dołączaj do mnie?
Mhm.
Dobra, to widzowie, właśnie tak będziemy robić tego Tycoona. To na razie mi się tutaj ponabija kasa, a ja pójdę zobaczyć właśnie do tego kolegi. On też ma swój kanał na YouTube, tak?
Mhm.
Gadaj nazwę.
O kurde, nie <laughs> pamiętam, bo dawno nie nagrywałem.
Ja też właśnie nie nagrywałam, ale w Robloxie zagrałam z kolegą, taki kolega wirtualny, z którym sobie kiedyś go poznałem i powiedziałam mu, jak się nazywam na YouTube i wczoraj się mnie spytał, czemu nic nie nagrywam. To dzisiaj nagram.
Ej, zielona latarnia tu lata. Green light, green light, red light, squid light.
Red light.
Dobra widzowie, to ty jesteś przy kim? Iron Man?
Tak, ja jestem Iron Manem.
Dobra. Samuraj 2605, a ja jestem Krowino 2. Dobra.
Mam skina Kyliana Mbappe. Mbappe.
Wcześniej miałeś jeszcze FC Barcelona.
A teraz mam Kyliana Mbappe.
Tak, to ty masz z tą piłką. Ja mam taki trochę Batmana. Na Brookhaven mam fajne kody, które sobie wziąłem. Jak chcecie, no to mogę wam pokazać na Spidermany. Dobra. Dobra, ile on zrobił?
Siema.
Dobra, siema, poklikam ci.
Autoklikera bym potrzebował.
Nie oszukujemy. Ale czekaj.
Hej. Cześć.
A, nie mogę cię poklikać, bo gra zabrania.
Czemu?
O, ja sobie pozbieram chwilę Mystery Boxy.
Ja też muszę właśnie. O, to jest ten TYCOON.
Mhm, to. No kurde, czemu tyle?
Ile?
No 850 to jakbym do wygrania 7 koła.
Prawie 7, nie?
7,5. Mój Mystery Box, mój Mystery Box. Tysiak! Wygrałem tysiaka, mogłem 5 dych wygrać.
920.
Mam już, zarobiłem z tego 2000.
A ja dostałem 920, mam 1000.
Tak. I tutaj jest podobnie jak na komputerze, bo jak klikniesz sobie w ten ekwipunek, to patrz, ile masz slotów.
To ja mam komputer. <laughs>
Mhm. Laptop.
Ale nie.
2,5 koła.
Ale polecam, ja sobie kupię stacjonarny chyba.
Jaki?
Normalny.
A, ok.
Taki wiesz, bez biurek.
Tak, wiem, wiem. O, 7,5 koła, a mam już 13 tysięcy tych Mystery Boxów.
Spróbuję się włamać do Batmana. A nie, bo on ma te...
Wiesz, że ja będę mieć tutaj taką sieć i będę mógł się wywalić do typa, który nie ma dachu?
A właśnie będę mógł to?
Mhm.
1000.
Ile masz siana?
2000.
A powiedzieć ile ja?
Ile?
15 tysięcy. Jeszcze brakuje mi stówy i mam... Jak to się nazywa? O. Kupiłem już sobie wszystkie tutaj dropery. Dobra, tu. O, kupiłem. Dobra, ile to... A, z 1500. To na luzie. Tutaj. 60.
No Kamil właśnie dzieje.
Nie wiem. Wcześniej do mnie dzwonił, ale po prostu mi się trochę nie chciało.
Tak. Mam z pierwsze. Mogę teraz strzelać siecią. Patrz, mogę teraz siecią strzelać.
A właśnie, ja to grałem na komputerze i był Spider-Man wolny. Ja takiego aima z tego miałem.
Mhm. Ty grasz, teraz grasz na telefonie.
Mhm.
Nie oszukasz naszych widzów.
A ja nie oszukuję, naprawdę.
Tak, ale teraz grasz na telefonie.
Mm.
Już mogę się przyciągać.
Ja mam już 3000.
Jestem Piotr Parker.
Peter Parker.
Piotr Parker.
Mogłem mrówkę wziąć, bym się zmniejszał.
Dobra. I powiększał. A, ej.
Widzicie.
Spider-Man! Spider-Man!
Widzicie.
Gdzie jesteś?
Ja
Lecę do Batmana.
właśnie wiem, on ma więcej tego.
Siema. Zawalę mu kostium.
6000. Poszedłem. O kurde, mam jakiś laser.
Pokaż.
Zarąbisty.
Wezmę se.
O kurde.
Wezmę se.
O kurde. Mogę przetestować?
Dobra, ale ja też na tobie coś przetestuję.
Ja ej, dużo zadaję, dużo.
Czekaj, a teraz ty stań chwilę bez ruchu.
No. Kurde.
A teraz ja.
5000 chyba.
Tak. Ja właśnie już ze dwie rzeczy kupiłem.
No, ale dawaj, no.
Kurde, trudno tam się dostać.
Ej, co to za kula?
Która?
Ja mam jakąś jeszcze kulę.
Pokaż. A tak.
O kurde.
To masz ochronę.
No to się przyda mi.
Tak, a teraz... O, patrz.
Ej, nie dostałem. Nie dostałem.
Bo to jest ochrona. No i załóż jeszcze... No to walnij mnie teraz z czegoś.
Dawaj, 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 dawaj.
Ty mnie teraz z czegoś walnij.
No to ochrona nie działa jakoś.
Działa.
Tak.
Ej, Mystery Box leci z góry.
Gdzie?
Kurde, trochę mi laguje.
No.
Kurde, ale lagi. O, już lepiej. A w sumie ja sam wlecę do Batmana.
Mhm. Mhm.
Kurde, to nie jest taka pajęczyna, na której da się tak łatwo latać.
A mogę właśnie te pajęczyny?
Tak. Wlecę do mrówkojada może. A do mrówkojada będzie trochę łatwiej, czyli do Antmana.
Dobra, szybko mi to dać.
Czy jak mam tam lecieć?
Spiderman. Przydałoby się coś mi. Ale w ogóle ja może zaraz polecę zobaczyć. Ktoś mi się władował.
A to ja.
Ktoś cię okradł.
Ktoś mi okradł?
A, to ty. Nie, bo ja myślałam, że ktoś cię okradł z tego czegoś i teraz przylazł tutaj.
Ale się fajnie wygląda.
Mam 30 tysięcy.
Ile?
30.
Ile?
30 tysięcy.
Chyba.
Patrz na moją bazę.
Widzę Antmana.
Ej, widzisz moją bazę?
No.
Jak szybko się rozbudowałem?
O kurde! Ja poleciałem na drugi koniec mapy.
O, mam już poziom czwarty.
A jak tam widzowie? Nadal nagrywasz?
Tak. Na razie jest już... O, lecę może do zielonej latarni. Kurde, nie dam rady.
Dobra, no. O kurde, no dobra.
Może później dolecę. Ale teraz muszę ukraść tego Antmana. Okraść.
Ja
Ej, wyleciałem poza mapę.
właśnie zieloną latarnię spróbuję okraść.
Ej, ja wyleciałem poza mapę moją pajęczyną.
O kurde, ja też! Musisz... Ja drugi raz się przyciągnąłem.
O, 11 kafla. Zaraz idziemy się z kimś nawalać.
Nie wiem.
A później zarobimy jeszcze TYCOON Spidermana. Dobra?
Kurde, no. Jaki ten Spidermana?
Może będą tylko Spidermany.
O kurde. Bo mogę to broń?
Tak. A ja mogę przetestować? To pewnie cię zalepi, tylko stań.
No. Tak, o.
A, zalepi i dało ci zabar.
Ale buja. Ale to jest fajnie, można z tego skorzystać. A wiesz, że teraz do zielonej latarni możesz celować?
Jeszcze nie mogę.
Możesz.
Tak, ale nie dosięgnę tam.
Kurde. O, widziałeś to?
Mhm.
A jak wylecisz poza mapę, nie?
To?
To możesz się przyciągnąć do zielonej latarni.
I wlecisz do niego?
No. I tak próbuję. Kurde, o kurde, to nie był dobry pomysł. Nie, no da się.
Ej, wlezę tam do zielonej latarni i postaram się zrobić soja.
Dobra. Kurde, prawie spadłem. Jednak tego nie robię. To jest zbyt ryzykowne.
I mam?
Kurde, nie udało mi się.
Mogłem Tora wziąć!
On jest najmocniejszy, bo ma mega mocny miecz, który zabija na hitka. Wiesz o tym?
Aha. Thor?
Mhm. Ma taki mieczyk. Ej, teraz nie muszę sobie chodzić po bazie, bo strzelam pajęczyną i jestem tam, gdzie chcę. O. 17 tysięcy na moje konto już wleciało.
Ile?
17 tysięcy.
Dead. <laughs> Nie, poza mapą byłem.
A ty ile masz siana?
Ja 17. Znaczy 1.7.
Czyli 1700.
One day 10 tysięcy.
Ej, mam pajęczy zmysł chyba. Zmysł.
Teraz tutaj trzeba takie coś. Tutaj ile? 10 tysięcy.
Ej, wiesz co ja teraz mam? I ja wiem, gdzie są ludzie!
Gdzie?
No, ja mam taką teraz moc, że jak ktoś się schowa, to ja wiem, gdzie on jest.
Mhm.
Chcesz zobaczyć? Na przykład możesz gdzieś schować i ja cię znajdę.
Dawaj go.
O, widzę tam co, widzę tutaj co.
Dawaj go. Dawaj go. Dostał 2-2.
Znalazłem cię dzięki mojemu pajęczemu zmysłowi. O, patrz.
Ja spróbuję zabić tego gościa. Tylko nie wiem.
Dobra, tak to zrobię.
Chodź ja. Chodź ja. Chodź ja.
O, tu jest ten typ. Dobra. Przytrzymać ci go?
Zabiłem. O kurde.
Ej, wywaliłeś mnie. Wyrzuciłeś mnie.
Co?
Wywaliłeś. Ej, a chcesz zobaczyć w ogóle na moim ekranie, jak to się robi?
Mhm.
O te oczka. Na przykład, czekaj. O, patrz. I za jakąś ścianą, gdybyś był, to bym cię widział.
Mhm.
Tak na czerwono. Dobra, lecę do ciebie. O, jestem przy Batmanie.